Mistrzem to jeszcze tak daleko nie patrzę w przyszłość, ale na razie, żeby zostać czeladnikiem i żeby dalej praca tak cieszyła jak teraz.
Muszę z przykrością jedno stwierdzić, że o ile w 2001 roku robiliśmy egzaminów tutaj w Izbie około 2200, to niestety coraz mniej ich robimy.
U nas w Polsce jest w tej chwili bardzo modne niechodzenie do szkoły, ponieważ szkoły zawodowe według niektórych są bardzo niepotrzebne. Robi się technika różne zawodowe. Dam taki dowcip, że po prostu w tej chwili jest modne technikum fryzjerskie, gdzie mają 6 tygodni, w sumie przez 4 lata praktyki. I jest pytanie, czym się różnią od fryzjera? Fryzjer umie strzyc, a technik fryzjerski nie umie. Dlatego w wielu zawodach właśnie tak to się odbywa. A my jesteśmy kuźnią zawodu i staramy się, żeby ludzie mieli wreszcie hydraulików, szewców, wszystkie inne zawody, bo niedługo dojdzie do tego, że będziemy z zagranicy sprowadzać fachowców, a do tej pory Polska szczyciła się, że miała właśnie najlepszych fachowców. Dla nas jest to przerażająca sprawa. A dzieje się to dlatego, że jest elektroniczny nabór w szkołach gimnazjalnych i nauczyciele decydują, gdzie uczeń ma iść do szkoły i do jakiego zawodu.
Nie ma chętnych, bo to jak do Anglii wszystko zaczęła ta młodzież wyjeżdżać, to tam inaczej zarabia. Co robią, to robią, ale są tam w świecie, a tutaj no to tu jest reżim, tak jak w wojsku dawniej. Musi być na godzinę, na tym do szkoły chodzić, bo 3 razy do szkoły, 3 razy na praktykę, no i trzeba coś robić. No ale ja na przykład mam ponad 20, którzy już swoje zakłady pootwierali i pracują.
Ja skończyłem technikum na to łączności w 1982 roku. To był taki czas stanu wojennego, w sumie w tym zawodzie jakoś siebie za bardzo nie widziałem, a tata już prowadził cukiernię tutaj w tym miejscu na Starowiślnej i postanowiłem tutaj przyjść. No i zaczynałem od 3 lata praktyki, czeladnik. Później po następnych 3 latach zdobyłem mistrza. No i tak od 82 roku tutaj razem pracujemy.
Po wojsku zacząłem u Scherharda w 56 roku, jak wyszedłem z kopalni, byłem zmuszony, bo byłem wywrotowcem, na studia mnie nie przyjęli. No i trzeba było zawód zdobyć. No to poszedłem na praktykę, robiłem tam 15 lat. Od 74 roku robię na swój rachunek. W 80 syna wziąłem, bo też skończył elektroniczny technikum, no nie miał pracy, no to przyszedł tu.
Tutaj mamy W tej chwili troje na pracowni czeladników. No i mamy w tej chwili też dwoje młodych czeladników. Jeden, który skończył 2 lata temu naukę i pani, która to skończyła rok temu. A w tej chwili mamy 4 uczni.
Egzamin czeladniczy polega na... jest część praktyczna i teoretyczna. Z części praktycznej to przynosi się sztukę w cukierni, wykonuje się wyrób dany, przynosi się i później się staje przed komisją i odpowiada się tam na wybrane pytania.
Zdając sobie sprawę ze skomplikowania systemu kształcenia praktycznego i tego, że musi tutaj się odbywać współpraca kilku podmiotów, czyli zarówno szkół, jak i centrów kształcenia praktycznego, pracodawców, następnie rzemieślników, izb rzemieślniczych, Okręgowej Komisji Egzaminacyjnej, która przeprowadza egzaminy potwierdzające kwalifikacje, również Kuratorium Oświaty. Zdając sobie sprawę ze skomplikowania tego systemu, zdecydowaliśmy się co roku przyglądać się temu, co się dzieje w praktycznej nauce zawodu. W zeszłym roku przeprowadziliśmy badania, których wyniki zostały opublikowane w raporcie pod takim trochę prowokacyjnym tytułem Nauka zawodu, szkoła czy pracodawca.
No jest parę cechów takich, ja musiałbym tutaj sięgnąć po dokumenty, które mają tych uczniów powyżej 300-400 rocznie, które się uczy w tych zakładach. Natomiast też są takie zawody, w których praktycznie ucznia jak na lekarstwo i prawie że go nie ma.
Od lat 70. nie mamy kandydatów na uczni, nie mamy kandydatów na fachowców. To na to przyczyniły się względy po prostu następujące. Pierwsza rzecz, nieudana reforma szkolna, która doprowadziła do tego, że ludzie pomyśleli, że bardzo szybko można się wszystkiego nauczyć, a jednak nauczyć się zawodu to wymaga dużo czasu i umiejętności i zdolności. I proszę sobie wyobrazić, że w tej chwili w cechu rzemiosł metalowych, w którym notabene jestem przewodniczącym, czyli w tak zwanym starszym cechu, mamy w tej chwili jednego ucznia.
Ukończyłem fizykę na Akademii Górniczo-Hutniczej. Po studiach podjąłem decyzję, żeby zrobić doktorat. To się również udało. A po doktoracie podjąłem decyzję, żeby rozpocząć pracę tutaj w firmie. I właściwie zadecydowały o tym trzy elementy. Po pierwsze, był to taki wybór bardzo naturalny, intuicyjny. Ta firma gdzieś tam w tle zawsze funkcjonowała, w atmosferze tej firmy wzrastałem, więc to był łatwy wybór dla mnie.
Po drugie, zbilansowałem swoje predyspozycje. I bilans okazał się taki, że w świecie nauki chyba nie były one do końca dobre. Wydawało mi się, że lepiej będę się sprawdzał, pracując tutaj. A trzecia rzecz, może najważniejsza, to była taka chyba odpowiedzialność za tą naszą firmę wielopokoleniową.
W tym miejscu, w którym się znajdujemy, w 1932 roku ojciec własnym sumptem wybudował nieduży budynek, w którym założył firmę artystyczną pracownię ślusarską. Firma nadal powolutku się rozwijała, przyjmowaliśmy nowych pracowników, przyjmowaliśmy uczniów. Aż do momentu, kiedy w tym roku udało mi się przekazać sukcesję synowi. Naszą pełną satysfakcją jest to, że mój ojciec wykształcił ponad 100 uczni, natomiast ja ponad 30. A satysfakcja jest dlatego taka duża, że jesteśmy dumni z tego, że wielu z nich otworzyło nowe własne firmy, co świadczy o dobrym przygotowaniu zawodowym. Moi uczniowie po prostu wyemigrowali i są dobrymi fachowcami, pozakładali firmy we Francji, w Belgii, w Anglii, co stanowi dla mnie naprawdę dużo zadowolenie i satysfakcję.
Z danych zebranych przez Małopolskie Obserwatorium Rynku Pracy i Edukacji z izb rzemieślniczych na terenie Małopolski możemy się dowiedzieć, że w zeszłym roku do egzaminu czeladniczego przystąpiło ponad 2270 uczniów, z czego ponad 90% zdało ten egzamin z wynikiem pozytywnym, uzyskując kwalifikacje czeladnicze. Natomiast może niepokoić nieco niższe zainteresowanie przystępowaniem do egzaminu, który uprawnia do tytułu mistrzowskiego, z tego powodu, że tylko mając tytuł mistrzowski można kształcić nowych uczniów.
Mamy takie zawody, w których nie ma niestety uczniów i do takich zawodów na przykład zaliczałbym tak: blacharz budowlany, blacharz instalacji przemysłowych, brukarz, bursztyniarz, dekarz, drukarz.